No cóż, tak to czasem bywa. Lecimy z kolejnym przeglądem typów, których nie należy grać, albo trzeba tutaj stawiać odwrotnie. Witam wszystkich serdecznie na kanale Strefa Typerów. Jak już tutaj wbiłeś, to gorąco zachęcam, żeby zostawić łapkę w górę oraz zasubskrybować ten kanał, dzięki czemu cały tutaj projekt może się rozwijać. Tak jak mówiłem, lecimy z kolejnym dniem survivalu. Dzisiaj oczywiście kolejny kupon ode mnie, tak że będziecie tutaj wiedzieli, co, czego nie grać, czego nie grać, co omijać albo grać odwrotnie. Tymczasem zapraszam jeszcze Was wszystkich na nasze media społecznościowe, Facebooka, Instagrama czy Discorda. Linki oczywiście znajdziecie w opisie filmu. No i lecimy z promocją, później będzie konkursiwo i na samym końcu oczywiście mój kupon. E, także lecimy, oczywiście najpierw zaczniemy sobie od promocji. Go plus Becie dla każdego nowego użytkownika czeka atrakcyjny bonus powitalny składający się z trzech części. Jeżeli jesteście zainteresowani, możecie założyć konto z naszego linku. E, oczywiście będzie się znajdował on w opisie filmu. No i już za samo założenie konta, potwierdzenie zgód marketingowych i weryfikację wpadają dwie dyszki freebeta. Później do pierwszego depozytu przypisany jest klasyczny bonus podwojonko aż do trzech stów. Drugi depozyt to jest bezpieczny kupon aż do pięciu stów. No a trzeci depozyt to jest freebet. Wpłacasz dwie stówki, grasz kupon i niezależnie od jego wyniku wpada tutaj freebet. Także dla każdego wymagającego nowego gracza znajdzie się tutaj coś odpowiedniego. Jeszcze raz zapraszam do opisu naszego filmu. Lecimy jeszcze z konkursiwem, jak zawsze tutaj dwie dyszki w Go plus Becie będą do zgarnięcia. No i co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Zostawić łapę w górę pod tym filmem, zasubskrybować ten kanał, no i w komentarzu wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Celtą Vigo a Realem Sociedad. Liczy się regulaminowy czas, typujemy do godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści. Komentarze edytowane, dodawane po tej godzinie czy bez niku gra-, gracza na Go plus Becie nie biorą udziału w zabawie, czyli taki konkursowy standard. Wczorajszy kupon, no niestety tutaj Turcja wczoraj nie oddała statystyki i myślę, że możemy na szybkości tutaj lecieć z dzisiejszym kuponem. Dzisiaj muszę wam powiedzieć, że odkleiło mnie troszkę. <laughs> No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może w tym szaleństwie jest metoda. Zaglądam do Ligue dwa, czyli francuskiej drugiej ligi i tu mi się podoba handicap. Handicap minus jeden na Bordeaux. Jeżeli wygrają jedną bramką, tutaj będzie zwrocik. No Valenciennes, oprócz tego, że jest to najgorsza drużyna w lidze dzisiaj, sporo, sporo osłabień kadrowych. A Bordeaux tutaj cały czas jest uwikłane w walkę o, o to, żeby się nie znaleźć w strefie spadkowej. Także myślę, że tutaj u siebie powinni wygrać i jeżeli zrobią to dwiema bramkami, to będzie fajnie. Jeżeli jedną, no to będzie tutaj zwrocik. No i Puchar Narodów Afryki. Tutaj jest właśnie typ, który, który mnie odkleił, czyli remis. Remis w meczu Gwinei z Senegalem. Tutaj podział, podział punktowy może zapewnić obu ekipom awans. Awans pierwsze i drugie miejsce.
Tak, tu Senegal będzie, będzie pierwszy, Gwinea byłaby wtedy na drugim miejscu. No i z racji tego, że jest to trzecia, trzecia kolejka w fazie grupowej, myślę, że tutaj żadna z ekip nie będzie chciała zrobić krzywdy drugiej. Można tutaj troszkę porotować, poodpoczywać, bo absolutnie nic im tutaj nie zagraża. Także mówię, no to jest... Fajnie, fajnie to tutaj wygląda, nie? Bo jakby wszystko, wszystko wokół wskazuje, że rzeczywiście tutaj może się to spotkanie wokół remisu zakręcić, no ale mówię, to jest troszkę typ taki odklejony, no i zobaczymy, co z tego będzie. Może właśnie w tym szaleństwie jest metoda. Także wiecie, co tutaj grać na odwrót. Ja oczywiście klikam za stóweczkę, stóweczka stawki, klikam zagraj i mamy wszystko na dzisiaj zrobione. Życzę wam wszystkim miłego wtorku. Widzimy się standardowo jutro w okolicach godzin porannych. Siemano.